I mówisz mi to, bo...
Tak. To ja. Ja to zrobiłam. Nie doszłoby do tego, gdybym nie była tak ślepa.
Wjeżdżam. Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodny. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Dane zgodne. Witaj, Sam Porter Bridges.
Cześć, jak leci? Tacy ludzie jak ty napawają mnie dumą. Dzięki, Sam. Do następnego razu. Trzymaj się.
Dobra robota. Dostępne nowe zlecenie.
Sam prosi o ciebie wielu klientów. Niektóre zlecenia po prostu musisz przyjąć, bo są kluczem do rozbudowy sieci chiralnej. Ale inne są opcjonalne, więc wybór należy do ciebie. Chyba nie muszę ci mówić, że im więcej obrobisz zleceń, tym lepiej dla nas wszystkich. No i więcej pracy, to więcej nagród.
Stworzyliśmy prototyp bota dostawczego. Zabierz go do centrum dystrybucji na południe od węzła jeziornego. Jeżeli autonoboty dostawcze się sprawdzą, mogą zrewolucjonizować naszą sieć dostaw. Stawka jest wysoka, więc bądź ostrożny.
Zlecenie przydzielone. Rozpoczynamy skan. Przyjemnej podróży.
Halo! Jest tu kto? Czołem! Jestem sam! Halo!
Przyjemnej podróży.
Jestem sam!
Dzień dobry, Sam. Użycie broni dozwolone.
Tu jestem!
Jestem sam! Jest tu kto? Hej! Jest tu kto? Jestem sam! Halo! Hej! Jest tu kto?
Tak trzymaj i nie puszczaj.
Hej! Hej! Hop, hop! Halo! Słyszy mnie ktoś? Jest tu kto?
Tak trzymaj i nie puszczaj.
Okej. Lecimy. Okej.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodny. Wykryto broń. Zostanie zablokowane. Użycie broni dozwolone. Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodny. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Ładunek zgodny. Dziękuję. Odkażanie kombinezonu. Dane zgodne. Witaj, Sam Walker Bridges.
Sam Porter, zgadza się? Czekaliśmy na ciebie. Powiedziano nam, że pomożesz też przy testowaniu bota. Ale zanim do tego przejdziemy, zobaczmy, jak się miewa. Hmm. Nówka sztuka. Nie powiem złego słowa. Te boty działają tylko, kiedy pozostają w zasięgu sieci chiralnej. Jak najszybciej podłączmy centrum dystrybucji. I gotowe. Zacznę przygotowania do testów. A ty poczekaj na sygnał z siedziby.
Wielkie dzięki, Sam. Boty mogą już wejść w ostatnią fazę testu. Sama je zaprojektowałam. Mam nadzieję, że trochę cię odciążą. W odróżnieniu od ludzi, jeśli któryś padnie, nie będzie rozpróżni. Przed wdarciem naukowcy obawiali się technologicznej osobliwości. Tego, że ktoś stworzy S I inteligentniejszą od ludzi. Ale tak się nie stało. Maszyny nie wywołują rozpróżni. Nie mogą umrzeć. Nie mają plaż. Bez względu na postęp, maszyny nigdy nie pojmą śmierci tak jak my. I dlatego nie mogą nas przewyższyć. Skorzystaj z terminala dostaw. Pokażę ci, jak używać botów. I nie przejmuj się. Będę stąd wszystkiego pilnować. Autonoboty dostawcze mogą wykonywać za ciebie niektóre zlecenia. Ale tylko te proste, rutynowe. Zobacz, co mamy. Na kiepskiej drodze ładunek transportowany przez bota może zostać uszkodzony. Z drugiej strony, podróżując po zadbanej drodze, bot dostarczy ładunek w lepszym stanie. No i szybciej, rzecz jasna. Postaraj się o tym pamiętać. Teraz musimy poczekać, aż bot dotrze na miejsce. Dziś mamy tylko jednego, ale jeśli test się powiedzie, ruszymy z produkcją masową i będziesz mógł wysyłać je sam. O, e, jednak się myliłam. Udało nam się stworzyć jeszcze jednego bota testowego. Sam zdecyduj, jak go użyć. Przepraszam, dziecko znowu marudzi. Dzięki, Sam. Na razie.
Dobra robota. Te autonoboty dostawcze przysłużą się wszystkim. Od mieszkańców miast i stacji po prepersów na krańcach świata. Pewnie jesteś zmęczony. Co powiesz na przerwę? Twojemu Eudekowi też się przyda. Udaj się do kwatery. No idź.
To, co robisz, jest...
Wybacz, nie chciałam cię przestraszyć. Spałeś, kiedy wpadłam. Dzięki za prysznic.
Okej. Słuchaj, mam pytanie. Wiem, co mówią o tobie.
Pomaga terrorystom. Nie ufaj jej. To kolejna naiwna, którą wydymał Higgs. To prawdziwa bohaterka. Powiedz sam, co znaczy dla ciebie Ameryka? W oczach mojego ojca byliśmy wyjątkowi. Byliśmy spoiwem tego świata. Narodem. Symbolem nadziei i wolności. Możemy znów się nim stać, jeśli będziemy łączyć ludzi, dostarczając przesyłki. Zawsze w to wierzył. Po jego śmierci byłam wrakiem. I wtedy zjawił się Higgs. Razem możemy dostarczać paczki od morza do morza. Teren na zachód stąd był jego rewirem. Współpraca dawała nam dużo korzyści. I z początku dobrze nam szło. Ale wtedy, rok temu, kiedy zaczęły się problemy z fanatykami, Skurwiele przejęli nasz system. W jakiś sposób dobrali się do naszych przepustek i podszywali się pod nas. I nagle zamiast leków zaczęliśmy dostarczać broń i bomby. Nic nie wiedziałam. Byliśmy trybikami w machinie terrorystów. I za wszystkim stał Higgs. Na koniec jeszcze wytrzasnął skądś starą atomówkę, a ja własnoręcznie zaniosłam ją do środkowego.
I mówisz mi to, bo...
Tak. To ja. Ja to zrobiłam. Nie doszłoby do tego, gdybym nie była tak ślepa. Zrobiłam wszystko, co mogłam, żeby zapobiec zniszczeniu południowego. Próbowałam zabrać bombę z miasta. Ale Higgs był szybszy. Upomniał się o swoje i nie tylko. Takich ran czas nie leczy. Czas, który mi został, zabrał deszcz. No to już wiesz. To wszystko prawda. Z wyjątkiem kłamstw. Nie obchodzą mnie ani Bridgesi, ani odbudowa Ameryki. Ale nie pozwolę Hicksowi i jego terrorystom zniszczyć dziedzictwa mojego ojca. Dlatego do ciebie przyszłam. To teraz mi ufasz? Mogę ci pomóc sam. Tylko daj mi znać.
Wszystko gra?